Kluczy. Nie? Kurwa, zapomniałem, no. Co to kurwa jest? Co to jest? Ja pierdzielę. Mamuśka się wyprowadza albo wprowadza. Kochanie. Myszko. Pan wrócił. No, otwórz, błagam cię, jestem zmęczony, no. Zostawiłem klucze. Cholera wie gdzie. Halo! No proszę cię, otwórz. <laughs> Ty cwaniaro. Bawimy się, tak? Podglądamy, co mam zatańczyć? Zatańczyć mam! Jeszcze podglądasz, tak? No proszę bardzo. Jak za dawnych czasów. Uwaga. Błagam cię, otwórz, no nie będę z siebie idioty robił. No za chwilę sąsiedzi wyjrzą. Proszę cię! Czy ty zwariowałaś? Zamykasz drzwi? Anka! Anka, otwórz! No proszę cię, ja rozumiem. Ja 3 dni wracałem za późno, ale dzisiaj wróciłem normalnie. Dzisiaj wróciłem normalnie. Walendziak został, ale ja już wiem, że on nie będzie lizał dupy prezesowi. Ja go dzisiaj po prostu spacyfikowałem go, kurwa! I chciałem być jak najszybciej na kolacji w domu. Proszę cię, otwórz, no już nie wygłupiajmy się, no. A ty mnie spakowałaś? Ty mnie spakowałaś? Ty mnie wyrzucasz z mieszkania? Ty stawiasz, kurwa, walizki na korytarzu? Z mojego mieszkania? Z mojego! Jak ja stąd pójdę, to ja już tu nigdy nie przyjdę, rozumiesz? Zostaniesz tam sama za tymi zamkniętymi drzwiami.
Chyba poszedł. A po co ci ta kukułka? No dawaj te dwie walizy.
Jakie walizy?
No te dwie walizy, co spakowany był cały fajans z tej chałupy.
Ale stryjek kazał wystawić, to ja wystawiłem.
Jaki kurwa stryjek, jaki stryjek?
Co to moja wina, tak? Ja się do tej roboty nie pchałem. Mówiłem, że jubilera trzeba zrobić, a nie
Jubilera, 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 jubilera. Ty byś nawet warzywniaka nie zrobił. Ty. Cicho. Nie no, kurwa zajebał, no.
Stryjek, teraz? Przecież nie możemy bez niczego stąd wyjść. Jak to się na dzielni rozejdzie, to przecież...
Co za naród, kurwa, żeby nawet uczciwy złodziej nie mógł.
Nie to... Stryjek, to może coś innego weźmiemy.
Co? Pralkę?
Nie. Telewizor jest.